Dzisiaj na obiad przepyszny kotlet de volaille. I wszystko jasne. Spójrzcie tylko na tego przepysznego devolaja, jak on wygląda od środka. Mm. Podstawą każdego dobrego devolaja są zioła. Mamy tutaj pietruszkę i koperek w proporcji jeden do jednego. Oczywiście to wszystko musimy sobie bardzo skrupulatnie posiekać, no i oczywiście obrać. Siekamy wszystko i dodajemy do miękkiego masła. Mam tutaj całą kostkę masła. Następnie czosnek. Czosnku nie siekamy. Czosnku nie kroimy. Najlepiej zetrzeć go na tarce, bo nie chcemy mieć takich dużych kawałków czosnku w środku. Chcemy mieć tylko ten zapach, ten smak i aromat. I to wszystko mieszamy z całą kostką masła. Żeby ładnie nam się to wszystko uformowało, pamiętajcie, żeby to miękkie masło zawinąć w folię. Tak będzie najlepiej. Dzięki temu uzyskamy równe proporcje. Widzicie, jak ładnie zawinięte? I to ląduje do zamrażarki. Następnie kurczak, a raczej jego piersi. Piersi musimy sobie przeciąć na pół. Musimy zrobić sobie takiego motylka. Nie przecinamy do końca. O nie. Zrobimy sobie taką kieszeń. Widzicie? W ten oto właśnie sposób rozcinamy naszego kurczaka. I teraz musimy go rozbić, ale żeby nam się nie porobiły dziury i żeby nam się równomiernie ten kurczak, te piersi z kurczaka rozbiły, mam tutaj znowu folię. Wiem, że dużo folii idzie do tego przepisu, no ale jeżeli chcecie zrobić konkretnego kurczaka de volaille, to jest ona nam po prostu niezbędna. I teraz ubijamy, rozbijamy tego kurczaka. Tylko pamiętajcie, delikatnie, nie za mocno. Nie chcemy, żeby nam się porobiły jakiekolwiek dziury. Ten kurczak po prostu musi nam się rozpłaszczyć i zro- musimy zrobić takiego dużego fileta. Spójrzcie, po lewej stronie mamy już rozbitego fileta, a po prawej stronie jest w naturalnej pozycji. Widzicie różnicę? Jak mocno musicie go rozbić? Jest trochę z tym zabawy, no ale w przeciwnym razie nie otrzymamy tego, co chcemy. Pamiętajcie, że musimy tam zapakować pół kostki masła. Tak wygląda dewolaj z moich marzeń, z moich najlepszych snów. I jak go zawijamy? Oczywiście masło na środek, składamy jedną stronę i drugą i zawijamy jak rolatkę. Ale to jeszcze nie wszystko. Żeby dobrze nam się uformował cały kotlet, musimy go zawinąć jeszcze raz w folię. Jak widzicie, tak przygotowany dewolaj jest już gotowy, ale wrzucam go na pół godziny do zamrażarki. I teraz tak, mam dwie mąki. Mąkę pszenną dodaję do tego dwie łyżki skrobi kukurydzianej, dzięki temu kurczak będzie mega chrupiący. Następnie jajka mieszam z odrobiną mleka i teraz cała zabawa przed nami, panierujemy.
Pamiętajcie, na samym początku mąka, potem jajko. Tylko tym jajkiem musicie bardzo skrupulatnie obkleić naszego kotleta de volaille, w przeciwnym razie wypłynie nam to masło ze środka, a my tego nie chcemy, to jest najcenniejsza rzecz. Więc obsypujemy to wszystko bułką tartą i znowu wkładamy do naszego jajka, do naszej kąpieli jajecznej. To jest tak, tak zwana podwójna panierka. Tu musimy zabezpieczyć to, co jest najcenniejsze w środku, czyli masło ziołowe z czosnkiem. Widzicie? Posypuję to wszystko i tak przygotowanego kotleta smażę w temperaturze stu siedemdziesięciu stopni w gorącym i głębokim oleju. Obsmażam z każdej strony, aż uzyska przepiękny kolor. Następnie wkładam go na jakieś piętnaście minut do piekarnika. Mm, to wygląda obiecująco. I po piętnastu minutach mogę go już serwować. Spójrzcie na to. Kotlet jest gotowy, podaję go z ziemniaczkami. Och, i tak wygląda w środku. Tyle masła wypływa. Ten kurczak jest soczysty. Ten kurczak po prostu będzie się rozpływał w ustach. To masło polewa nasze ziemniaki i dodaje naprawdę rozkoszy do naszego dnia, do naszego obiadu. Dziękuję wam bardzo. Przygotujcie sobie takiego kotleta w domu.